Przez stulecia prorocy i wizjonerzy wpatrywali się w przyszłość, często oferując tajemnicze przebłyski tego, co może czekać ludzkość. Wśród nich Nostradamus, enigmatyczny szesnastowieczny francuski astrolog, wyróżniał się jako jeden z najbardziej znanych i kontrowersyjnych. Jego przepowiednie, pełne symboliki i złych przeczuć, malują niepokojący obraz losów świata, sprawiając, że pokolenia zastanawiają się, czy jego przepowiednie zawierają ukryte prawdy, czy też są jedynie odzwierciedleniem niepokojów jego czasów. Urodzony jako Michel de Nostredame w tysiąc pięćset trzecim roku, Nostradamus był nie tylko wytworem swojej epoki historycznej, ale także żarliwym badaczem niebios i niestrudzonym poszukiwaczem głębokiej wiedzy. Korzystając z astrologii i skrupulatnej obserwacji ruchów ciał niebieskich, stworzył przepowiednie, które wykraczały poza epoki, intrygujące i urzekające po dziś dzień. Jego czterowiersze, opublikowane po raz pierwszy w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku w książce Les Prophéties, są powszechnie interpretowane jako odzwierciedlenie napięć i nadziei współczesnego świata. Wraz ze zbliżaniem się roku dwa tysiące dwudziestego piątego w jego pismach pojawił się nowy punkt ciężkości. Wielu widzi podobieństwa między bieżącymi wydarzeniami na świecie a wizjami Nostradamusa, od rozwoju sztucznej inteligencji po kryzysy klimatyczne i konflikty polityczne. Ale co dokładnie jego proroctwa mówią na temat najbliższej przyszłości? W tej eksploracji zagłębimy się w najważniejsze przepowiednie przypisywane Nostradamusowi na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, analizując ich możliwe znaczenie i głębokie implikacje dla losów ludzkości. Upadek Kościoła katolickiego i przemiany w papiestwie. Do najczęściej dyskutowanych przepowiedni Nostradamusa zalicza się okres wielkich zawirowań dla Kościoła katolickiego. W swoich czterowierszach wspomina śmierć starszego papieża, który miał utorować drogę nowemu przywódcy pochodzenia rzymskiego. Nowy papież, określany jako mężczyzna w średnim wieku, miałby długie panowanie, ale byłby też zwiastunem szerszego upadku wpływów Kościoła. To proroctwo zyskuje na znaczeniu w kontekście obecnego stanu zdrowia papieża Franciszka, w miarę jak w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie on obchodził swoje osiemdziesiąte dziewiąte urodziny. W obliczu problemów zdrowotnych, które już skłoniły go do anulowania ważnych zobowiązań, wielu spekuluje na temat możliwej zmiany w Watykanie. Nostradamus sugeruje, że nowy papież nie tylko odziedziczy instytucję znajdującą się w kryzysie, ale także stanie przed jeszcze większymi wyzwaniami, które mogą obejmować skandale lub utratę światowego znaczenia. Wiek wodnika i scenariusz globalnej transformacji. Innym intrygującym tematem proroctw Nostradamusa jest jego pogląd na początek ery wodnika.
Według astrologii okres ten oznacza przejście trwające około dwa tysiące sześćset lat, które obiecuje duchowe oświecenie, postęp technologiczny i głębokie przemiany społeczne. Jednak Nostradamus widzi ten moment w znacznie ciemniejszym tonie. Ostrzega, że era wodnika może przynieść ze sobą rozlew krwi, głód, choroby i powszechne wojny. Gdy świat stoi w obliczu kryzysów, takich jak pandemie, zmiany klimatyczne i niepokoje społeczne, przepowiednie Nostradamusa wydają się niesamowicie prorocze. Wielu spekuluje, że chaos, który opisuje, jest odzwierciedleniem burzliwych czasów, w których żyjemy, co sugeruje, że znaleźliśmy się na krawędzi dystopijnej przyszłości, którą wyobrażał sobie ponad czterysta lat temu. Powstanie sztucznej inteligencji i niebezpieczeństwo maszyn. Być może jedną z najbardziej niepokojących przepowiedni przypisywanych Nostradamusowi jest wzmianka o pojawieniu się wyższej inteligencji, która jest w stanie wywołać globalny chaos. W jednym ze swoich czterowierszy opisuje przyszłość, w której superinteligentne maszyny buntują się przeciwko ludzkości, destabilizując rządy, gospodarki i sieci elektryczne. Choć nie podał dokładnej daty, jego słowa przywołują obrazy świata, w którym technologia jest poza kontrolą człowieka. Wraz z postępem sztucznej inteligencji i rosnącymi obawami dotyczącymi autonomii maszyn wielu postrzega te przepowiednie jako ostrzeżenie przed nieodpowiedzialnym wykorzystaniem technologii. Niektórzy analitycy sugerują, że bitwy na morzu, o których wspomina Nostradamus, mogą być aluzją do geopolitycznej rywalizacji między mocarstwami, takimi jak Stany Zjednoczone, Chiny, Rosja i Indie, o dominację w sztucznej inteligencji, dziedzinie, która szybko staje się kluczowa dla globalnej polityki militarnej i gospodarczej strategia. Powrót Donalda Trumpa i zakłócenia polityczne. Wydaje się również, że Nostradamus przepowiada pojawienie się destrukcyjnego przywódcy, który kwestionuje ustalone normy i powoduje wstrząsy społeczne. Wielu kojarzy tę postać z trajektorią Donalda Trumpa, potentata na rynku nieruchomości, który stał się jedną z najbardziej polaryzujących postaci w światowej polityce. Ich przewidywania mówią o czasie wielkiej niestabilności, naznaczonym wyzwaniami gospodarczymi i głębokimi przemianami. Co ciekawe, niektórzy analitycy dostrzegają podobieństwa między pismami Nostradamusa a fragmentami biblijnymi, takimi jak Objawienie trzynaście, pięć myślnik siedem, które opisują potężnego przywódcę wywierającego ogromny wpływ w okresie intensywnego sprzeciwu. Chociaż Nostradamus nigdy nie wspomniał bezpośrednio o Trumpie, powiązania te oferują intrygujące spojrzenie na jego kontrowersyjną rolę we współczesnej historii.
Rozwój Chin i napięcia geopolityczne. Innym znaczącym aspektem proroctw Nostradamusa jest wzmianka o czerwonym przeciwniku, który sieje strach w rozległych oceanach. Wielu interpretuje to nawiązanie jako a do Chin, których globalne wpływy stale rosną. Napięcia na Morzu Południowochińskim i na Tajwanie budzą obawy co do możliwego konfliktu, który może zaangażować NATO i przerodzić się w wojnę na pełną skalę. Ta zmiana skłania do głębokiej refleksji, co tak naprawdę skłania nas do eksploracji poza granicami Ziemi. Czy staramy się uciec z planety obciążonej błędami ludzkości, pisząc na nowo naszą historię na nowych światach? A może wewnętrznie kieruje nami duch eksploracji, który zawsze definiował nasz gatunek? Dla wielu, zwłaszcza tych o głęboko zakorzenionej wierze, ta nienasycona ciekawość wykracza poza naukę i technologię, odzwierciedla bardziej duchowe poszukiwania, tęsknotę za zrozumieniem czegoś większego, wykraczającego poza to, co namacalne i ziemskie. Pismo Święte często mówi o przyszłych czasach, kiedy wierni odziedziczą nowe stworzenie, odnowiony wszechświat, w którym niewyobrażalne cuda staną się rzeczywistością. W tym kontekście podróż na Marsa, a nawet większe ambicje kolonizacji kosmosu, można uznać za metaforę. Symbolizuje poszukiwanie przez ludzkość sensu, wyższego celu, który rezonuje zarówno z wyzwaniami stojącymi przed nami na Ziemi, jak i z cudami poza gwiazdami. Zatem eksploracja kosmosu nie ogranicza się do technologii. To przedłużenie samej istoty człowieka, próba znalezienia odpowiedzi na pytania, które towarzyszą nam od zarania cywilizacji. Nostradamus w swoich tajemniczych przepowiedniach odniósł się także do wpływu katastrofalnych wydarzeń naturalnych, sugerując, że może nas czekać niepokojąca przyszłość. Wśród tych wizji jest asteroida zderzająca się z Ziemią, powodująca niszczycielskie trzęsienia ziemi i tsunami, które mogą zmienić konfigurację mapy geograficznej planety. Ponadto przewidział wzrost liczby ekstremalnych zjawisk pogodowych, do których zaliczają się silne burze, radykalna zmiana klimatu i bezprecedensowe katastrofy. Gwałtowne burze w Ameryce Północnej, nieoczekiwane zamiecie śnieżne w zwykle ciepłych regionach, erupcje wulkanów w miejscach takich jak Islandia, a nawet intensywne mrozy w Indiach to tylko niektóre z wymienionych kataklizmów. Proroctwa te, w porównaniu z niere układami pogodowymi, których już byliśmy świadkami, wydają się niemal przerażająco dokładne. Nostradamus napisał, że sucha ziemia stanie się bardziej sucha, a wielkie powodzie zmiotą wszystko wcześniej.
Jeśli prognoza ta zostanie zrealizowana, wskazuje to na scenariusz, w którym żyzne ziemie staną się jałowe, a całe regiony przybrzeżne znikną pod wodą, co pogłębi światowy kryzys głodowy i doprowadzi do wysiedleń milionów ludzi. Ponadto Nostradamus wspomniał o katastrofalnych trzęsieniach ziemi, które mogą pochłonąć tysiące istnień ludzkich. Kiedy patrzymy na niedawne katastrofy, takie jak trzęsienia ziemi w Maroku i innych częściach świata, nie sposób nie powiązać tych tragedii z ich apokaliptycznymi przepowiedniami. Wielu uczonych zauważa podobieństwa między tymi wydarzeniami a biblijnymi fragmentami dotyczącymi czasów ostatecznych, takimi jak te znajdujące się w Ewangelii Marka, które mówią o wojnach, pogłoskach o wojnach i klęskach żywiołowych jako oznakach bólów porodowych świata. Pośród tego wszystkiego jest warstwa symboliczna w słowach Nostradamusa. Klęski żywiołowe, głód i pandemię można interpretować nie tylko jako klęski fizyczne, ale jako odzwierciedlenie ludzkich niepowodzeń, nieposłuszeństwa, chciwości i odłączenia się od natury. W myśli starożytnej głód i susza nie były zwykłymi tragediami. Uważano je za boskie przesłania, wezwanie do pokuty i odnowy. Nostradamus, opisując takie wydarzenia, zdaje się także ostrzegać przed koniecznością przemian duchowych i społecznych. Jednak nie wszystkie ostrzeżenia Nostradamusa ograniczają się do ziemi. Jego proroctwa wskazują na wstrząsy społeczne, zwłaszcza w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, opisując ogień płonący w sercach miast. Wielu interpretuje ten obraz jako zapowiedź wstrząsów społecznych i politycznych, podsycanych rosnącymi nierównościami ekonomicznymi i niezadowoleniem z archaicznych systemów rządów. Ta prognoza wydaje się przerażająco istotna, biorąc pod uwagę rosnącą polaryzację wokół takich kwestii, jak rasa, płeć i klasa, a także rosnące napięcia w dużych ośrodkach miejskich. W ostatnich latach byliśmy świadkami fal protestów na całym świecie, od demonstracji w Hongkongu po powstania ludowe w Paryżu i Stanach Zjednoczonych. Mobilizacje te często rzucają wyzwanie korupcji, uciskowi i nierówności. Nostradamus w swoich wierszach mógł przewidywać eskalację tego niezadowolenia, której kulminacją będą transformacyjne zmiany społeczne. Innym intrygującym aspektem jego proroctw jest wzmianka o nowej mocy, która rzuci wyzwanie tradycyjnym systemom. Można to interpretować jako rozwój sieci społecznościowych i technologii cyfrowych, które odgrywają coraz większą rolę w organizowaniu globalnych ruchów. Od arabskiej wiosny po ruch Black Lives Matter platformy te dały głos osobom zmarginalizowanym, stając się potężnymi narzędziami transformacji społecznej i politycznej. Mimo to istnieje sceptycyzm co do interpretacji Nostradamusa. Wielu krytyków zwraca uwagę, że jego czterowiersze są celowo niejasne, dzięki czemu jego słowa pasują do szerokiego zakresu wydarzeń. Ale nawet jeśli jego przepowiednie nie spełnią się dokładnie tak, jak to opisano, nadal stanowią dla nas wyzwanie, abyśmy zastanowili się nad wyzwaniami i możliwościami przyszłości.
Wreszcie Nostradamus poruszył także kwestię władzy i przywództwa, w tym intrygującą przepowiednię dotyczącą końca panowania króla Karola trzeciego. Według uczonych takich jak Majo Riden wspomniał o królu wysp, który zostanie obalony siłą. To zdanie wywołało spekulacje, że panowanie Karola może zostać skrócone ze względu na problemy zdrowotne lub presję społeczną. Niezależnie od dosłownej dokładności jego przewidywań, słowa Nostradamusa służą jako potężne przypomnienie ludzkiej wrażliwości i odporności. W świecie niepewności jego proroctwa pozostają źródłem fascynacji, refleksji, a dla niektórych nadziei. Jeśli król Karol miałby ustąpić, najprawdopodobniej następcą byłby jego najstarszy syn, książę William, następca tronu jako książę Walii. Wilhelm wyróżnił się zaangażowaniem w obowiązki królewskie, ciesząc się reputacją osoby stabilnej i oddanej. Te cechy czynią go konwencjonalnym i korzystnym wyborem na przywódcę monarchii. Bliskie mu osoby często podkreślają jego rosnące poczucie odpowiedzialności i gotowość do podjęcia roli lidera. Jednak enigmatyczne sformułowanie ten, który nie będzie nosił znaku króla, wzbudziło ciekawość i spekulacje. Niektórzy rozważają mniej ortodoksyjne możliwości, takie jak nieoczekiwany powrót księcia Harry'ego na linię sukcesji. Pomimo odejścia Harry'ego z obowiązków królewskich i przeprowadzki do Stanów Zjednoczonych, niedawne wizyty Harry'ego w Wielkiej Brytanii ponownie wywołały dyskusję na temat jego możliwego zaangażowania w przyszłość monarchii. Jego wyjątkowa trajektoria i skomplikowane relacje z rodziną królewską dodają elementu tajemniczości, choć pomysł jego wstąpienia na tron pozostaje mało prawdopodobny i kontrowersyjny. Interpretacja tej przepowiedni może sugerować głębsze zmiany w monarchii, w tym zmianę kolejności linii sukcesji na skutek nieprzewidzianych wydarzeń lub kryzysów wewnętrznych. Inni postrzegają te przepowiednie jako symboliczną zapowiedź przemian społecznych, mogącą wskazywać na stopniowy upadek monarchii jako instytucji. Wyrażenie „ktoś bez piętna króla” również po debaty na temat tego, czy Wielka Brytania przyjmie w przyszłości republikański czy demokratyczny system rządów. Krytycy proroctw Nostradamusa argumentują, że jego niejasny język pozwala na wiele interpretacji. Terminy takie jak król wysp mogą odnosić się do różnych kontekstów lub postaci historycznych. Niektórzy historycy sugerują, że ta przepowiednia odzwierciedla obecne dyskusje na temat roli i znaczenia monarchii w coraz bardziej nowoczesnym społeczeństwie. Co więcej, proroctwa Nostradamusa dotyczące globalnych konfliktów i zmian władzy również wskazują na możliwość nowej katastrofalnej wojny. Niektóre interpretacje wskazują, że ta wojna światowa może wybuchnąć około siedemdziesięciu dziewięciu lat po zakończeniu drugiej wojny światowej, zgodnie z obecnymi napięciami globalnymi. Każde trzęsienie ziemi, kryzys polityczny lub incydent w niestabilnych regionach, takich jak Izrael, jest czasami postrzegany jako możliwy znak dni ostatecznych.
Chociaż takie wydarzenia mogą być postrzegane jako oznaki trudnych czasów, Biblia oferuje także wizję eschatologiczną. Fragmenty takie jak apostoł Paweł ostrzegają przed wzrostem fałszywych nauk i upadku moralnego w ostatnich czasach, przepowiadając, że naród powstanie przeciwko narodowi, a królestwo przeciwko królestwu. W Księdze Objawienia wojny te kończą się ostateczną bitwą, w której Chrystus zatriumfuje jako Król Królów i Pan Panów. Jednakże eschatologia chrześcijańska przewiduje nowy bunt po tysiącletnim panowaniu Chrystusa. Według Apokalipsy szatan zostanie wypuszczony, aby poprowadzić ostatnie powstanie, ale szybko zostanie pokonany, co będzie oznaczać koniec zła i początek nowego stworzenia. Ta Boża obietnica transformacji rezonuje ze współczesnymi wyzwaniami, takimi jak kryzys klimatyczny, który wielu postrzega jako zwiastun jeszcze większych katastrof. Proroctwa takie jak te Nostradamusa, które przewidują wzrost liczby ekstremalnych zjawisk pogodowych, pokrywają się z obecnymi obawami dotyczącymi skutków globalnego ocieplenia. Chociaż Nostradamus nie wspomniał bezpośrednio o zmianach klimatycznych, jego obrazy dewastacji środowiska wydają się odzwierciedlać współczesne problemy. Teologia chrześcijańska natomiast sugeruje, że po zagładzie Bóg przyniesie nowe niebo i nową ziemię, wolne od wad obecnego świata. Ta dwoistość rodzi ważne pytania. W jakim stopniu należy nadać priorytet wysiłkom na rzecz ochrony środowiska, biorąc pod uwagę obietnicę nowego boskiego stworzenia? Dla niektórych ochrona ziemi jest moralnym obowiązkiem, podczas gdy inni uważają, że ostateczna nadzieja leży poza tym światem. W obliczu coraz intensywniejszych i częstszych klęsk żywiołowych ludzkość staje przed wyzwaniem podjęcia działań mających na celu uniknięcie najgorszego lub zaakceptowanie losu przepowiedzianego zarówno przez starożytne, jak i współczesne proroctwa.